Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, wtorek 11 listopada 2025. Uroczyste obchody Narodowego Święta Niepodległości 2025 w Jaśle. Przed chwilą skończyła się msza święta w kościele, największym kościele w Jaśle Ojców Franciszkanów. Msza święta za ojczyznę. Już orkiestra dęta się szykuje, żołnierze już się szykują. Teraz będzie przemarsz korowodu Niepodległości do Parku Miejskiego w Jaśle, gdzie nastąpi dalsza część uroczystości, a więc, szanowni Państwo, za chwilę ruszamy do parku. Szanowni Państwo, zanim korowód przejdzie do Parku Miejskiego, tutaj nastąpi złożenie kwiatów pod tablicą Józefa Piłsudskiego przy kościele świętego Stanisława w Jaśle. No i, szanowni Państwo, w Parku Miejskim dalsza część uroczystości Święta Niepodległości 2025 w Jaśle. Będzie odśpiewany hymn państwowy na pewno. Będzie złożenie kwiatów pod grobem nieznanego żołnierza. Będzie część artystyczna w parku przy Glorietce. No i dalsze części uroczystości z okazji Święta Niepodległości w Jaśle, a dowiecie się za chwilę po uroczystościach. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Widzimy się za chwileczkę w Parku Miejskim.
Szanowni Państwo, no to teraz jesteśmy w Parku Miejskim w Jaśle, gdzie nastąpi za chwileczkę dalsza część uroczystości, uroczystych obchodów Narodowego Święta Niepodległości 2025 w Jaśle, czyli będzie wręczenie, będzie złożenie kwiatów, przemówienia okolicznościowe, no i w parku przy Glorietce koncert, mini koncert patriotyczny. Także proszę Państwa, ludzi przybywa do Parku Miejskiego w Jaśle. Pogoda była deszczowa, ale jest pochmurna, ale jest ciepła, nie jest zimno. Proszę Państwa, ja się cieplej i tak ubrałem, żeby się nie przeziębić, bo będę mykał na dalszą część uroczystości w Jaśle w ramach Święta Niepodległości. Także orkiestra nam pięknie gra pieśni patriotyczne dla wszystkich mieszkańców Jasła i przybyłych na te wspaniałe uroczystości. Piękna jesień listopadowa, może pochmurna, deszczowa, deszczu nie ma, ale będzie można powiedzieć, że tegoroczne święta będą uważane za udane. Ja jeszcze chyba flagi nie dostałem. Można flagę? Także mamy również flagę, można nabyć. Także proszę Państwa, teraz dalsza część uroczystości w ramach uroczystych obchodów Narodowego Święta Niepodległości 2025 w Jaśle. No i za chwileczkę dalsza część uroczystości. Ludzi przybyło do Parku Miejskiego. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Pozdrawiam serdecznie. Biało-czerwony.
Dziś, w 107. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości, zgromadziliśmy się, aby oddać hołd wszystkim, którzy walczyli za wolność naszej ojczyzny. Teraz zapraszam do wspólnego odśpiewania Mazurka Dąbrowskiego.
Pododdziały, baczność!
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jestem wszędzie warte, będzie Polakami. Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Pododdziały spocznij!
Państwo, uroczystości Narodowego Święta Niepodległości w Jaśle trwają na całego przemówienia okolicznościowe, apel pamięci. Także tutaj mamy również gorącą herbatę dla spragnionych, również ciepła. Można również nabyć gorącą herbatę, napić się gorącej herbaty. Tutaj z tyłu już chór Laurenti już się ustawia, aby po uroczystościach przy grobie nieznanego żołnierza wystąpić w parku przy Glorietce i zaśpiewać pieśni patriotyczne. Także, proszę Państwa, dzieje się w Jaśle Narodowe Święto Niepodległości 2025. Pozdrawiam serdecznie.
Legionistów Józefa Piłsudskiego.
Także i widzimy się na kolejnych wydarzeniach.
W Rosji 1921 dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Wzywam legendarnych zwycięzców Bitwy Warszawskiej, którzy w 1902 Komarowa, żołnierów Lwowa i Zadwórza. Stańcie do apelu!
Szanowni Państwo, uroczyste obchody Narodowego Święta Niepodległości 2025 w Jaśle trwają na całego. <coughs> Złożenie kwiatów na grobie nieznanego żołnierza. Tutaj, proszę Państwa, zaraz skosztuję tej herbatki niepodległej. No i już za moment koncert patriotyczny chóru Laureti. Także nie mam trochę ręki, ja muszę czapkę założyć chyba, bo jedną mam flagę, a Także ja sobie też herbatki sobie zaparzę na rozgrzanie gardełka. Także w takich kubkach plastikowych, polowych. Ostrożnie, bo gorące. Spadło tutaj pani. No i jak ktoś woli herbatkę owocową, to ja sobie robię owocową. Oczywiście nie słodzę. No i zaparzamy, zaparzamy. No to nie jest pokaz kulinarny, tylko to jest święto niepodległości. Ja to tylko jestem tutaj, żeby spróbować też przy okazji herbatkę. No i cytrynka. No i mamy też takie patyczki do mieszania. No i zobaczymy, jak smakuje, tylko ostrożnie, bez gorąca. Herbatka zaparzona. Także można kosztować. No i już za chwileczkę w parku przy Glorietce koncert patriotyczny. Część artystyczna w wykonaniu chóru Laurenti. Herbatka bardzo gorąca, zdrowa. Także czekamy na część artystyczną. No i to będzie krótka relacja i fotorelacja na stronę Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z tegorocznych uroczystych obchodów Narodowego Święta Niepodległości 2025 w Jaśle. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła do świętowania Narodowego Święta Niepodległości znów za rok w sezonie 2026. Teraz część artystyczna. No i widzimy się na kolejnych wydarzeniach. Udanego świętowania. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Na zdrowie! Szanowni Państwo, jeszcze raz ja, jak widać, uroczystości Narodowego Święta Niepodległości 2025 w Jaśle dobiegły końca. Już z nami również rowerzyści. Rajd rowerowy Niepodległości dojeżdżają. Ja również za chwileczkę dołączę, tak jak w tamtym roku. Objazd po całym Jaśle, proszę Państwa. I na przystanek Kwiatowa w Jaśle. Jest następny, również pozdrawiają. Jadą nasi rowerzyści, Polacy. Z okazji Święta Niepodległości jest ich dużo, będzie coraz więcej. Ja się również tam dołączę za chwileczkę, a tymczasem na scenie chór Laurenti, mini koncert patriotyczny. No i w imieniu jeszcze raz organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła znów za rok na kolejne świętowanie Święta Niepodległości w sezonie 2026. W Jaśle krótka relacja i fotografię na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Rowerzyści się zjeżdżają, przyjeżdżają przez Park Miejski, dzieje się w Jaśle. Także, proszę Państwa, dzieje się już za moment chór Laurenti. Do zobaczenia!